Dzień dobry.
Dobry.
Jesteśmy z telewizji Kaszuby. Możemy porozmawiać?
No może, to proszę wejść.
Możemy wejść?
Proszę bardzo, o, nareszcie. O. No bardzo dobrze.
A długo pan tak mieszka?
No parę lat.
No ale czemu tutaj nie ma ani klucza, każdy może wejść?
No, wejdą, no.
A pan gdzieś się zgłaszał? Gdzieś coś pomógł?
Ale co, kto pomoże?
Ale wie pan co, że nawet to zagraża mieszkańcom w sumie tego budynku, prawda?
Znaczy nie, co tu może zagrażać?
Robactwa, zarazki.
Nie, robaków tu nie ma żadnych, żadnych myszów, szczurów tu nie latają, to się mówi. Nie?
Panu to nie przeszkadza?
No przeszkadza, no ale co ja zrobię? Bez nogi.
No ale jak pan tutaj je, jak pan tutaj śpi?
No, to, no świetno jest.
No ale mimo wszystko nie przeszkadza tutaj to panu, żeby to chociaż nawet trochę sprzątnął?
No można sprzątnąć, ale co to da?
No chociażby nie będzie takiego fetoru, to nie będzie tutaj się unosiło na korytarz, bo to jednak tyle rodzin mieszka, że na pewno nie przeszkadza.
Tutaj już nic nie zrobi, ja pani powiem.
A jak pan tutaj pali? Ogrzewa?
Znaczy tam jest piec, nie?
On jest sprawny?
Tam jest sprawny.
Pan tylko w piecu pali, czy gdzieś tam na podłodze, gdzieś tam?
Nie, nie, w piecu. No nie, w piec, w piec.
I tak pan zamierza dalej tak w takich warunkach mieszkać?
No ale gdzie ja pójdę? Pod most? No bo tu już...
Wie pan, ale coś tu trzeba byłoby zrobić, bo nawet przecież coś, no a nawet ten bałagan, przecież ten fetor, te robaki, to wszystko się przedostaje na korytarz, przecież tutaj mieszkają też inne osoby.
No ale co ja zrobię? Ale robactwa tu nie ma, mówię, poważnie. Robactwa tu nie ma. Nie.
No ale ten smród,
No trudno. Ja na to nic nie poradzę. Bo co ja tu poradzę? Nic.
może chociażby warto było trochę sprzątnąć.
Zagrażać? Tak nie, ale smród. No niesamowity smród i zalane. Piwnica zalana była 3 razy. Musieliśmy dzwonić, żeby przyjechać i wyczyścić rury. I to właśnie jest ten największy błąd.
A czego się najbardziej tutaj boicie?
Smrodu i żeby nas nie podpalił.
Bo takie próby już były.
Był, bo chciał. Chciał ognisko w domu zrobić, żeby te śmieci spalić i chciał sobie grilla zrobić.
Znamy sytuację tego pana. No, jest pod opieką naszego ośrodka. Udzielamy pomocy takiej, na jaką zezwalają nasze możliwości, możliwości finansowe i możliwości prawne. Także no, mamy obowiązek minimum raz na 6 miesięcy odwiedzić takiego podopiecznego i to czynimy, ale no, nie są to tak rzadkie wizyty jak raz na 6 miesięcy, czynimy to dużo częściej. Ten pan otrzymuje od nas żywność, którą otrzymujemy z Banku Żywności. Poza tym też udzielamy takiej pomocy rzeczowej w formie używanej żywności. Także nasze wizyty są, no powiedziałabym, dość częste.
Pracownik socjalny, który tam właściwie częściej niż raz na pół roku przychodzi i kontroluje tego pana, czy próbował też zapobiec tej sytuacji?
Tak.
No bo tam jest straszny fetor, tam są straszne robaki, tam w takich warunkach to również można obawiać się, że można zachorować on lub mieszkańcy, lub może dojść, no może troszeczkę nad wyrost to mówię, ale do jakiejś epidemii, bo tam te warunki są fatalne i pracownik czy w tym kierunku cokolwiek zrobił?
No, pani, takich aż poważnych sygnałów nie mieliśmy, żeby tam groziło jakąś epidemią, czy żeby aż tak trudne były warunki. No, nie słyszałam o tym, ale no mówię, nasze działania tutaj biegły w kierunku takim, żeby jednak ten pan nie został pozbawiony mieszkania, więc jakby tutaj to na tym polegała nasza praca, ale jeżeli chodzi o zadbanie o takie higieniczne warunki w tym mieszkaniu, no to już tutaj chyba no nie nasza rola w tym.
Ten pan powiedział, że oczywiście otrzymuje od opieki społecznej pomoc w postaci bonów żywnościowych, co na pewno mu bardzo pomaga, no bo sam by nie był w stanie sobie żywności zapewnić.
Tak.
Ale również otrzymuje na przykład opał w postaci węgla. Czy pracownik socjalny, który tam był, on zauważył, że tam właściwie nie ma pieca, bo ten piec jest rozebrany. I jak on ma ten węgiel na przykład palić, skoro jeden z pieców, mam zdjęcia, wygląda w ten sposób, czyli w ogóle z niego nie można korzystać. To jest piec w kuchni. A to jest piec w pokoju, który właściwie, jak się przyjrzeć, można z niego niby korzystać, ale on jest tutaj rozwalony, tu nie ma drzwiczek i ten cały dym, to wszystko unosi się do mieszkania. Był dym w mieszkaniu, gdy tutaj palono w tym piecu, była interwencja mieszkańców, gdyby nie zauważyli tego, gdyby się nie zgłosili do tego pana, może by tam doszło do tragedii, bo nie ma żadnych zabezpieczeń.
Znaczy, wie pani co, ja nie umiem pani w tej chwili powiedzieć, jak to wygląda, kiedy pan otrzymał tą pomoc. Z reguły w okresie letnim jest pomoc w postaci węgla i to też się odbywa na jakby prośbę samego tutaj zainteresowanego, czyli tego naszego podopiecznego. Nasza pomoc właściwie no, nie przynosi efektu, jeżeli nie ma tej współpracy. Tutaj w przypadku tego pana to jest właśnie takie działanie jednostronne. My robimy wszystko, co jest w ramach możliwości właśnie tutaj naszego ośrodka, ale jeżeli chodzi o tego pana, no to niestety nie współpracuje i myślę, że to, co zrobiliśmy dotychczas, to jest wszystko, co mogliśmy zrobić. Jeżeli on nie zmieni swojego nastawienia do samego siebie i do życia, i tutaj do otoczenia, i do ludzi, nawet do nas, i do pracownika socjalnego, to pewnie jego sytuacja się nie zmieni.